Witaj, z tej strony Mariusz. Dostaję od Was bardzo dużo wiadomości w stylu co na ten uporczywy tłuszcz, jak dopalić te boczki, jak dociąć tą końcówkę przy redukcji, jeżeli macie na przykład ten dół brzucha jeszcze taki otłuszczony. I pierwsza odpowiedź i taka najważniejsza to być cierpliwym, bo jednak te spalanie tłuszczu trwa i niestety jak masz predyspozycję do trzymania gdzieś tej tkanki tłuszczowej, aby jej jest dużo, no to po kolei będzie Ci na przykład spadało z twarzy, góra klatki, a ten dół brzucha na samym końcu. Co możesz dorzucić do swojego takiego normalnego treningu? Bo zapewne teraz masz trening siłowy i trening aerobowy. Jeżeli nie masz tych dwóch treningów, to koniecznie to, to, to podstawa, żeby były. Czyli oczywiście odpowiednia dieta, odpowiedni trening. Dodatkowo możesz dorzucić treningi wysoko intensywne w stylu H I I T, czyli High Interval Training, treningi, w którym dostajesz mocnej zadyszki, treningi, w których bardzo mocno napędzasz swój metabolizm, to jeszcze pobudzi Twoje ciało do spalania. Czyli przeważnie to tak u mnie wygląda. Jest odpowiednia dieta, trening aerobowy, później dorzucam interwały, później dorzucam jakiś spalacz, który przyspiesza jeszcze to wszystko, a w tej końcowej fazie, żeby dociąć ten uporczywy tłuszcz, przeważnie dochodzi jakiś spalacz z johimbiną. I właśnie tutaj też odpowiedzią na to Wasze pytanie, co na te uporczywe miejsca może być johimbina, czyli jakiś spalacz z, właśnie z, tym, z tą substancją, która bardzo fajnie wpływa na te, na te oporne spalanie tłuszczu. I teraz dwie rady. Jeżeli już stosujesz johimbinę w jakimś spalaczu, staraj się posiłek przed i posiłek po treningu, żeby nie miał węglowodanów, bo wyrzut insuliny, wyrzut węglowodanów trochę blokuje działanie tego spalacza, tak nazwijmy. I na moim przykładzie mogę Ci podać. Ja zawsze polecam produkty V P X-a, Redline'a. To już dawno temu wrzucałem Wam taki spalacz niebieski i dużo moich klientów go stosuje i mają świetne efekty właśnie z johimbiną. A ostatnio mamy coś takiego z Martą, czyli takie szoty Redline'a. I teraz tak, tutaj jest dość dużo kofeiny, to jest dość mocne i w zależności od Twojego zaawansowania, na przykład Marta pije jedną trzecią tego całego, no bo on kosztuje około dziewięć złotych, no więc to wychodzi sporo, ale jak pijemy jedną trzecią, to już wychodzi trzy złote, więc okej. Ja piję połówkę, ewentualnie pod koniec redukcji może wskoczę na, na całego takiego shota. Czyli jak masz dietę dopiętą na ostatni guzik, trening masz porządnie zrobiony, dorzuciłeś interwały, wtedy dorzucasz właśnie jakiś taki mocniejszy spalacz z johimbiną i przy końcówce redukcji jest świetny efekt. Więc to by było na tyle w tym nagraniu. Jeżeli Ci się podobało takie szybkie, konkretne nagranie, daj lajka, łapkę w górę, będę Ci wdzięczny. Poniżej jeszcze znajdziesz fajne nagrania na temat diety, treningu, więc też je koniecznie zobacz. Na razie.